Lecimy z takim zadaniem. Trzy proste przecinające się w sposób przedstawiony na rysunku tworzą trójkąt ABC. Uzasadnij, że trójkąt ABC jest równoboczny. Zauważyłem w sumie, że nie oznaczyłem wierzchołków tego trójkąta. Zrobię to teraz. A, B, C. I teraz, mając coś uzasadnić, zawsze bazujemy na tym, co wiadomo. I teraz, co wiemy? Wiemy, że tutaj mamy kąt alfa, tutaj mamy kąt alfa, a tutaj mamy 120 stopni. Chcemy jakoś dokopać się do kątów wewnątrz tego trójkąta. Bo jak mamy uzasadnić, że trójkąt jest równoboczny? Możemy pokazać, że długości boków są takie same, albo że kąty wewnątrz tego trójkąta mają po 60 stopni. I tutaj nie mamy żadnych długości boków, więc możemy domyślać się, że będziemy musieli bazować na tym, co mamy dane, czyli na kątach. I teraz zobacz. Tutaj mamy prostą, którą przecina druga prosta. Tutaj mamy kąt alfa. Skoro mamy dwie proste, które się przecinają, to kąt, który znajduje się naprzeciwko, jest taki sam. Czyli tutaj mamy też kąt alfa, bo te dwa kąty, warto to zapisać, z jakiej własności korzystamy, dlaczego one są takie same, to są kąty wierzchołkowe. Wierzchołkowe. Jedziemy dalej. Tutaj mamy 120 stopni. Zwróć uwagę, że tutaj mamy też kąt i te dwa kąty mają wspólny wierzchołek, wspólne ramię, a ramiona dopełniają się do prostej, tworzą prostą. To znaczy, że ten kąt, który znajduje się w tym miejscu i ten kąt to są kąty przyległe. Kąty przyległe. Co wiemy o kątach przyległych? Wiemy, że sumują się do 180 stopni. Skoro ten ma 120 stopni, to ten ma 60 stopni. Znamy miarę jednego kąta wewnątrz tego trójkąta, ale jeszcze nie mamy pewności, czy ten trójkąt jest równoboczny. Jak to pokazać? Zobacz. Tu mamy 60 stopni, tu mamy alfa i tu mamy alfa. Co wiemy o sumie miar kątów w trójkącie? Suma miar kątów w trójkącie to 180 stopni. Oznacza to, że 60 stopni dodać alfa, dodać alfa to 180 stopni. Musimy teraz rozwiązać takie równanie. To jest równanie z jedną niewiadomą, którą jest alfa. Mamy zatem 60 stopni dodać 2 alfa równa się 180 stopni. Ile musimy dodać do 60 stopni, aby otrzymać 180 stopni? 120 stopni, czyli 2 alfa równa się 120 stopni. To ile wynosi alfa? Musimy podzielić obustronnie to równanie przez 2 i otrzymujemy, że alfa to 60 stopni. Skoro tu mamy 60 stopni, tu mamy kąt alfa, który ma 60 stopni i tu mamy kąt alfa, który też ma 60 stopni, to znaczy, że mamy trójkąt równoboczny. Pokazaliśmy, że wszystkie kąty wewnętrzne tego trójkąta mają 60 stopni. To jest trójkąt równoboczny. I wykonaliśmy kolejne zadanie na dowodzenie. Gratuluję. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału oraz do polubienia strony na Facebooku. Dzięki, mam nadzieję, że będziemy uczyć się razem aż do matury. Tam na moim kanale znajdziesz też lekcje do liceum.